Jesteśmy na torze w Nowym Sączu, w Zawadzie. Tor do wyścigów on road, czyli wyścigów samochodów tego typu, jaki tutaj widzimy właśnie Patryk dobiera się do jednego z samochodów. Jest to tor w Nowym Sączu, który istnieje tutaj już od kilku lat, bo został wybudowany za kadencji jeszcze poprzedniego prezydenta. Tor, który daje możliwości trenowania młodym ludziom i nie tylko młodym ludziom bardzo ciekawego sportu. Daje możliwość wspaniałej zabawy, a poprzez ludzi, którzy pracują tutaj i fascynują się tym sportem, można również brać udział w zawodach bardzo wysokiej klasy. W tej chwili szóstego i siódmego lipca będą rozgrywane trzecia runda, będzie rozgrywana trzecia runda Mistrzostw Polski on-road, czyli tych samochodów wyścigowych. Będzie to w sobotę od godziny ósmej do godziny dziewiętnastej i będzie to dokładnie wyglądać tak, jak wygląda w Formule pierwszej, to znaczy będą kwalifikacje, gdzie każdy z zawodników kręci czasówki po to, żeby ustalić miejsce startowe na finały, które będą w niedzielę. I w niedzielę od godziny ósmej do godziny co najmniej czternastej, jak pogoda pozwoli, będą odbywały się finały. Natomiast spoglądając, widzimy świetnie przygotowany tor, widzimy miejsce na trybunach dla kibiców. Jest to wspaniała zabawa, przede wszystkim zapraszamy wszystkich z dziećmi. Będzie tutaj również, co dla wielu ludzi będzie zaskoczeniem, wielu kierowców czy mechaników to kobiety i dziewczęta. Mamy tutaj młodych ludzi, którzy mają po kilkanaście, nie zawsze kilkanaście lat, którzy jeżdżą bardzo szybko, którzy osiągają bardzo dobre wyniki i zdobywają trofea w zawodach międzynarodowych czy zawodach klasy Mistrzostw Polski. Przede wszystkim bardzo istotną informacją tutaj jest to, że tor jest dostępny, że wstęp na tego typu zawody jest bezpłatny, że jest pełna dostępność funkcjonowania na tym torze i jeżeli mógłbym cokolwiek zaproponować, oprócz oczywiście obejrzenia tych zawodów, to przede wszystkim zapraszam wszystkich do korzystania z tego toru. Tutaj można przyjść z zabawką, tutaj można przyjść z samochodem kupionym dosłownie za dwieście czy trzysta złotych, pojeździć tym samochodem, a jak się okaże, że, e, że to się podoba, że Rodzic zobaczy w swoim dziecku coś, co mnie udało zobaczyć się w moim, to znaczy pasję. Coś, co zostało rozbudzone, a następnie cały czas się rozbudowuje. To właśnie tu, w tym miejscu można to robić. Ten sport ma jeszcze jedną bardzo dobrą, dużą zaletę. Przede wszystkim to, że jest to sport indywidualny, nie jest to sport drużynowy. On nie wymaga grupy ludzi, on nie wymaga trenera, on nie wymaga hali i nie wymaga e, konkretnego sprzętu. Tutaj każdy może trenować indywidualnie i indywidualnie osiągać określone wyniki. A jeżeli okaże się, że będzie naprawdę dobry, to ma możliwość startowania również w zawodach międzynarodowych, to jest Mistrzostwach Europy czy Mistrzostwach Świata, bo takie są organizowane i Nowy Sącz i tor w Nowym Sączu jako najlepszy tor w Polsce na pewno jest doskonałym miejscem, żeby rozpocząć treningi i ewentualnie rozpocząć karierę e, sportową. Podstawowa sprawa to jest oczywiście grupa ludzi, która zajmuje się tym miejscem i która organizuje te, to, te, te zawody. Mamy tutaj e, Sądecki Klub Modelarski, który działa czterdziesty dziewiąty rok. Jest to grupa naprawdę ludzi, którzy fascynują się tym, poświęcają mnóstwo własnego czasu, poświęcają wielokrotnie własne pieniądze po to, żeby to wszystko mogło działać, po to, żeby to wszystko można było zorganizować. Ale to właśnie dzięki takim ludziom to wszystko jest możliwe. I tu tej grupie już dzisiaj mogę powiedzieć wielkie dziękuję za tą imprezę, która będzie w weekend, a jednocześnie mam nadzieję, że kibice, którzy przyjdą, docenią walory i poziom przygotowania imprezy.